Prasowej przewodniczącego Klubu Parlamentarnego Polskiego Stronnictwa Ludowego, Unii Europejskich Demokratów i Konserwatystów pana prezesa Władysława Kosiniaka-Kamysza oraz senatora Kazimierza Michała Ujazdowskiego. Konferencja poświęcona jest działaniom w związku z funkcjonowaniem Izby Dyscyplinarnej Sądu Najwyższego. Uprzejmie proszę pana prezesa o zabranie głosu.
Bardzo dziękuję. Szanowni Państwo, chcieliśmy wspólnie z panem senatorem zaprosić na okrągły stół, który organizujemy w przyszłym tygodniu, 10 sierpnia o godzinie 13, w celu rozwiązania kryzysu prawnego, kryzysu ustrojowego, kryzysu konstytucyjnego również, bo to jest przecież jedno z podstawowych praw konstytucyjnych, praw obywatelskich, prawo do uzyskania sprawiedliwego wyroku, prawo do sprawiedliwości. Trwa spór z Komisją Europejską, z Trybunałem Sprawiedliwości. On nie służy Polakom, nie służy naszym rodakom w celu dochodzenia do sprawiedliwości. Sprawy są przewlekłe, sprawy są odkładane na coraz później. Wielu naszych rodaków nie może doczekać się sprawiedliwości. Jest problem Izby Dyscyplinarnej, który Trybunał podnosi. W takim stanie ona oczywiście nie może funkcjonować, bo nie spełnia norm konstytucyjnych. Pozostało kilka dni do odpowiedzi dla Trybunału Sprawiedliwości, dla Komisji Europejskiej przez rząd polski w tej sprawie, podjęcia kroków naprawczych. Nie widzimy żadnych działań rządu w tej sprawie, dlatego jako formacja, która znalazła rozwiązanie kryzysu konstytucyjnego w sprawie Rzecznika Praw Obywatelskich, podejmujemy się działania połączenia wszystkich sił politycznych, najpierw w dyskusji, a wierzymy głęboko, że w napisaniu wspólnej inicjatywy ustawodawczej, która uporządkuje te sprawy na gruncie konstytucji, na gruncie najlepszych standardów europejskich. Zakończymy wojnę z Europą, przejdziemy do sprawnie funkcjonujących sądów. To jest pomysł pana senatora, więc o szczegółach bardzo proszę.
Szanowni Państwo, czas na działania wspólne, które zażegnają kryzys i konflikt z Unią Europejską. Do wspólnego okrągłego stołu zapraszamy nie tylko ugrupowania polityczne, ale także przedstawiciela Rzecznika Praw Obywatelskich, który podczas debaty w Senacie deklarował wolę działania na rzecz doprowadzenia do skutku działań naprawczych, a także Forum dla Praworządności Polskiej Akademii Nauk, które prowadziło bardzo intensywne prace w celu odbudowy niezależności sądownictwa. Chcemy dać prezydentowi i premierowi dwa argumenty. Jeszcze jest czas na dobrą decyzję.
Ten spór można rozwiązać w ramach prymatu polskiej konstytucji. Ten spór można rozwiązać na gruncie standardów polskiej konstytucji, bo polska konstytucja bardziej niż prawo europejskie i wiele dokumentów międzynarodowych chroni niezawisłość sędziów, ustanawia zasadę niezależnego sądu jako instytucji prowadzącej postępowania dyscyplinarne. To nieprawda, że tu chodzi o jakąś kapitulację wobec instytucji europejskich. Ten spór można rozwiązać na gruncie respektu dla polskiej konstytucji i to dajemy pod rozwagę prezydentowi i premierowi Morawieckiemu, których też zapraszamy do wzięcia udziału w tym spotkaniu. I druga kwestia. Musimy znieść Izbę Dyscyplinarną, bo polskie prawo konstytucyjne nie pozwala na sąd w sądzie, na sądy specjalne. Nie możemy zgodzić się na karanie sędziów za wydawanie orzeczeń, ale jesteśmy jako Koalicja Polska otwarci na rozmowę o urealnieniu postępowania dyscyplinarnego wobec sędziów, na efektywne postępowanie dyscyplinarne, cywilizowane i efektywne. I oczekujemy ze strony prezydenta i premiera pomysłów także w tej kwestii i rozmowy o tym. Postępowanie dyscyplinarne musi być oparte na prawie do obrony, musi być prowadzone przez bezstronny i niezawisły sąd, ale musi być także realne, bo przewinienia dyscyplinarne sędziów powinny być karane. Jesteśmy na to gotowi do rozmowy, dlatego że Koalicja Polska nie ma idealistycznego obrazu sądownictwa sprzed 2015 rokiem. Chcemy sądownictwa niezależnego, ale pozbawionego wad, lepszego niż to, które było przed 2015 rokiem. A zatem apelujemy do prezydenta i premiera, żeby poważnie porozmawiać o uchyleniu, zażegnaniu sporu z Unią Europejską na gruncie polskiej konstytucji i jesteśmy gotowi na rozmowę o cywilizowanym i efektywnym postępowaniu dyscyplinarnym i liczymy na to, że zwycięży odpowiedzialność publiczna po stronie rządzących i wskutek naszej inicjatywy spór z Unią Europejską zostanie zażegnany.
Bardzo dziękuję, panie senatorze. Czy mają państwo pytania? A jeżeli wszystko jasne, to w takim razie bardzo dziękuję panu prezesowi i panu senatorowi za udział w konferencji i do zobaczenia na briefingu marszałka Senatu RP profesora Tomasza Grodzkiego o 10:50.